Tell me something about yourself. We barely know each other.
No cóż, nie znamy się, ale przeszkadza ci to?
What? Speak slower. I can't understand you at all.
A co mnie to obchodzi? Wiesz co? Jak chcesz ze mną pogadać, to przynieś mi beczkę piwa i stuzin dziewuch. Jak już to razem wypijemy i się zabawimy, to dogadamy się bez problemu.
How is it that women throw themselves at you?
To dar od Boga, Henryku. A może to dlatego, że mam takiego dużego kutasa. Ale mam dla ciebie jedną radę. Jak już zbałamucisz jakąś niewiastę, to spróbuj sprawić jej przyjemność swoimi ustami. Będzie cię bolał język, ale zobaczysz, jaka ona będzie zadowolona.
Well, I didn't understand a single word, but I'll take it to heart. I'd like to get better with a saber. Do you have any advice for me?
Tylko jedną, przyjacielu. Tnij tak szybko, żeby wróg nie zdążył zrobić uniku. I staraj się stać trochę bokiem, żeby nie dało się łatwo w ciebie trafić. Ale przede wszystkim nigdy nie zaczynaj ze mną, bo zrobię z ciebie sieczkę.
Well, thanks then. Even if I don't know what for.
Panie, mój Boże, wysłuchaj mnie. Całe życie mordowałem i ruchałem. Więcej razy paliłem kościoły, niż byłem u spowiedzi. Wybacz swemu słudze. Wybacz. Wybacz i pozwól mi jeszcze tylko raz wykastrować tych bezbożnych skurwysynów!
Shut up! No one can listen to your damn gibberish!
Twoja baba i tak do końca życia będzie pamiętać o mojej polskiej kiełbasie!
I'll shut that gob of yours!
Ciebie i twoją matkę piekło pochłonie. Niech was piekło pochłonie!
Wait! Stop!
A co to za kutas? Chwała Polsce, kurwy! Jebać was! Kurwa mać! O. Ożeż, kurwa, chyba sobie rękę złamałem. O kurwa. O kurwa, było blisko. Gdybym nie miał chociaż tego kociokwiku.
O kurwa mać. Mało brakowało. Kimkolwiek jesteś, masz krzepę. To jak żeś nastukał tym zagnojonym kuciapom. O, sam bym lepiej tego nie uczynił.
I reckon you want to know who I am, right? I'm Henry. Henry.
Heniek, a dlaczego ty mówisz do mnie jak do głupca?
Yes, that's me. Henry. I was sent by Dry Devil. He's waiting for you at the Devil's Den.
O, żeż kurwa, czart żyje? To jeszcze go nie powiesili? Uff. Kurwa, patrz, głupim to szczęście sprzyja. A co z Janoszem? Przecież zostawiłem go tam na pastwę losu.
You mean Janos Uher? I saved him from the pillory a while ago.
O! Złaciutki! Kocham cię! Chodź ze mną! Musimy to opić w czartówce.
As you say, in the Devil's Den. That's where all of us are supposed to meet. You know what? I'll go with you right now.
No to w drogę!
Mamma mia! Anna, ma cosa stai facendo?
Kurwa.
Giuseppe, you're supposed to be guarding the gate.
Signore dei cieli, vedi come mi tratta questa donna? Appena mi giro un attimo si attacca al primo cazzo che vede!
Czy ty kurwa nie widzisz, że ja tu chędożę?
Non sei uno dei nostri.